Cześć wszystkim! To znowu ja. I znowu mamy na tapecie MK4. W tym samochodzie to non-stop coś się dzieje. Nasrane tej elektroniki i tego wszystkiego, że non-stop człowiek musi tylko grzebać i kombinować. Mam w międzyczasie na podnośniku moje żółte Lambo. Tu gdzieś jeszcze wiszą, o, żółte zaciski się suszą, jarzma. Także musiałem dzisiaj działać na podjeździe. Jak widzicie, zdjąłem osłonę spod zderzaka. Czemu ją zdjąłem? Bo musiałem się dobrać tutaj do czujników parkowania. Bo to właśnie one są tematem dzisiejszego filmiku. Całą tą operację odnośnie czujników parkowania i braku działania tegoż układu zacząłem już wczoraj po południu. Sobotnie popołudnie, myślę sobie, zobaczymy, co tu nie gra z tymi czujnikami. Podpiąłem interfejs, a tam wyskoczyły mi o takie oto błędy. I te właśnie błędy wprowadziły mnie w błąd. Czemu wprowadziły mnie w błąd? Bo szukałem braku zasilania. Czyli zabrałem się za napięcia. Otwieramy bagażnik, zdejmujemy taką oto osłonkę pod tylnią lewą lampą. Znajdujemy tam bezpiecznik 5 A. No i oczywiście przed bezpiecznikiem, za bezpiecznikiem jest. Dobra, skoro tu jest, to może nie ma na centralce sterującej. Ok. Tam już było troszkę gorzej. Trzeba było zdjąć całą tą tapicerkę z prawego boku w bagażniku, z góry ten plastik, półkę, no i pełno, pełno innych tam pierdół. Dobra, jak się dobrałem do tej całej centralki, później wam tu wrzucę zdjęcia, bo będę musiał i tak jeszcze raz to rozłożyć i złożyć, ale o tym później. Jak się już do tej centralki dobrałem, tam już kombinowałem, które kabelki są zasilaniem, tak? Doszedłem do tego, mam tutaj wszystko sobie pospisywane w moim kapowniku. Później tutaj te moje zapiski jakoś uporządkuję i wrzucę wam tu jakieś sensowne zdjęcia z tego, żebyście nie musieli przechodzić tego co ja, żebyście nie musieli całego popołudnia tracić na szukanie przyczyny i szukanie odpowiednich kabelków. W każdym razie znalazłem zasilanie i oczywiście moduł jest zasilany. Po włączeniu wstecznego jest moduł zasilany. Ok. To szukałem dalej. Czemu jest brak zasilania czujników? Mierzę na podpiętych wtyczkach do interfejsu Zasilanie, które idzie na czujniki. Wychodzi mi 2,1, 2,2 V. Coś tu nie gra. No i wtedy zaczęło się szukanie. Przedzwaniałem wszystkie wiązki, posprawdzałem wszystkie wiązki z tyłu, wszystkie czujniki. Wszystko grało. No i zrobił się wieczór. Zanim pospisywałem sobie wszystkie kabelki, zanim wszystko sobie pospisywałem, zrobił się wieczór. Także mamy dzisiaj niedzielny poranek. I dzisiaj właśnie dobrałem się do przodu i znalazłem winowajcę tegoż wszystkiego. A jest nim właśnie jeden tutaj z czujników wewnętrznych, a mianowicie ten oto zamiennik. Na samym początku, jak kupowaliśmy tego mondziaka, miałem go, wymieniałem go, wytrzymał jakieś 3 lata i padł. Padł w taki sposób, że interfejs mi właśnie nie pokazuje, że ten konkretny czujnik, tylko robił tu jakieś zakłócenia, nie wiem, zwarcie do masy, jakieś takie niepełne, bo przez niego właśnie napięcie zasilania na wszystkich czujnikach było 2,1, 2,2 V. Jak tylko teraz tutaj doszedłem do przodu, odpiąłem ten czujnik, od razu zrobiło się prawie 12 V. Bo troszeczkę już chyba akumulator się mi tu rozładował, bo całe wczorajsze popołudnie tutaj grzebałem, kombinowałem. Także jakieś tam 11,9 V mi w tej chwili pokazuje, jak odepnę ten czujnik. No ale oczywiście z jednym odpiętym czujnikiem układ działać nie chce. Także nie pozostało mi nic innego, jak tylko wymienić ten czujnik. A oryginał ma takie tutaj oto oznaczenia. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, bo oczywiście telefon nie chce tego mi tutaj dobrze wykadrować. W każdym razie wrzucę Wam tutaj zdjęcie. No okej. Także znalazłem winowajcę. Nie wiem, co teraz tutaj założyć. Zamiennik, oryginał, zamiennik jakieś 3-4 dychy. Oryginał powyżej 100. Zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj założymy. W każdym razie przez ten zamiennik zostałem ja wprowadzony w błąd, został wprowadzony w błąd według mnie interfejs, bo nie pokazywał konkretnie, który czujnik, tylko pokazywał brak zasilania. Winowajca znaleziony, tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak złożyć to wszystko do kupy. Mamy niedzielę, także samochód się przyda. W międzyczasie uporządkuję właśnie też te moje rozpiski. Mam tam napisane, jakie kolory kabelków, do jakiego czujnika, w jakie miejsce we wtyczce, także będziecie mieli wszystko czarno na białym. Nie będziecie musieli tak jak ja szukać jakichś schematów, które i tak tutaj mi nic nie wnosiły do tematu. Musiałem wszystko sam kombinować. Albo ja źle szukam, albo nic konkretnego znaleźć nie potrafię. Znalazłem tam jakiś schemat, no ale mało co on mi tam pomógł. To co mam, to co doszedłem sam do tego, tutaj właśnie wam jakoś sensownie rozrysuję, rozpiszę, żebyście mogli mieć jakąś podkładkę, żeby to wam nie trwało tyle, co mi. Swoją drogą następnym razem, jak będę miał problem z czujnikami, to po prostu zacznę sprawdzać czujniki, a nie tylko szukać napięć. Właśnie, bo przez ten właśnie interfejs zacząłem <clears throat> niepotrzebną po prostu robotę, tak? Niepotrzebnie szukałem tu, niepotrzebnie kombinowałem, niepotrzebnie te wszystkie wiązki, to wszystko tam przedzwaniałem i sprawdzałem. Wystarczyło wyjąć czujnik i z tego co pamiętam między pinem 2 a 3 sprawdzić po prostu oporność i porównać ją z innymi czujnikami. I według mnie to jest najprostsza metoda, taka porównawcza metoda, żeby sprawdzić te czujniki. Bo z tego co tutaj mierzyłem, to jest duża różnica między opornością starego czujnika działającego, a tego nowego zamiennika. I ten nowy zamiennik miał mniejszą oporność i przez to automatycznie spadało mi tutaj napięcie zasilania na te wszystkie czujniki. I przez to też interfejs wykrywał taki oto błąd. W jakiś dziwny sposób po prostu się zepsuł. No i mi tutaj namieszał. Ok, składam to do kupy. Robię porządek w moich rozpiskach. A jak będę miał czujnik, to go zamontuję, a w międzyczasie jeszcze Wam pokażę, jak to z tyłu wygląda. Bo tył muszę jeszcze rozebrać. Muszę rozebrać, bo składając te tapicerki zapomniałem podciągnąć sobie kabelek do oświetlenia i on gdzieś tam mi spadł za tapicerkę. Już jak miałem tapicerkę założone, nie byłem w stanie go złapać, a nie chciało mi się tego już rozbierać, bo w pierwszym momencie myślałem, że muszę kupić sobie nowy, cały ten moduł sterujący tymi czujnikami. Znalazłem już nawet zamiennik o tych samych, zamiennik, po prostu używkę o tych samych numerach. Już chciałem kupić, no ale dobrze, że dzisiaj tu zajrzałem do tego przodu. Tak mi coś było. Sprawdź ten zamiennik, sprawdź ten czujnik. Także dobrze, że tak się stało.
W każdym bądź razie muszę tam jeszcze zajrzeć, żeby tą wiązkę od te kabelki od podświetlenia podciągnąć do góry. A dzięki temu pokażę Wam też właśnie ten moduł, miejsce, w którym jest właśnie on zasilany, te dwa kabelki. No i to wszystko, co tam w międzyczasie rozkminiłem. Widzimy się później. A tak oto wygląda cała tutaj ta wiązka od czujników parkowania. Wszystko to jest zrobione tak dosłownie na milimetry. Wszystko takie dosłownie napięte jak baranie jaja. Zamiast dać troszeczkę więcej tego kabelka, nie. To wszystko jest takie dosłownie na milimetry. O ile tutaj do tych czujników wewnętrznych mamy tutaj dojście, o tyle z lewej strony zapomnijcie. Zbiorniczek płynu spryskiwaczy, światło przeciwmgielne i chyba trzeba ewentualnie albo ściągać zderzak, albo może od strony, od góry, ściągając lampę, może się da dojść. Także z tej strony, z tej właśnie lewej strony nie powiem Wam, jaki kolor przychodzi na ten środkowy pin. Ten pin właśnie sygnałowy. A tutaj, jako że w tym prawym nadkolu jest więcej miejsca, to udało mi się tutaj dojść w to miejsce tego czujnika. I tutaj spiszę Wam kolor kabelka. Swoją drogą tu jest dużo miejsca. Można nawet ręce włożyć. A z drugiej strony zbiorniczek. I ni cholera. Dobra, wyłażę stąd. Nie ma to jak podnośnik. Na podjeździe to trochę ciężko. Widzimy się później.
No i mamy po weekendzie. Mamy wtorek. Czujnik został właśnie zamontowany. Przed chwilą przekręciłem 13 wkrętów i założyłem 6 spinek od osłony. Tutaj pod tym całym zderzakiem, pod chłodnicami. Czujniki parkowania już w tej chwili działają. Wszystko działa jak powinno. Także teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko obrócić samochód odwrotnie i zrobić porządek w tym bagażniku. Poszukać ten kabelek, co mi tam spadł od tego podświetlenia bagażnika. Pokażę Wam też właśnie ten cały interfejs, gdzie, w którym miejscu on tam siedzi, gdzie ma zasilanie i tam inne wszystkie rzeczy, które się w międzyczasie dowiedziałem. A jeżeli chodzi o ten czujnik, to zamontowałem go tutaj. Tu zamontowałem ten czujnik nowy i NTY zamieniłem na NTY. Skoro 3 lata trzymał, to nie ma sensu tam przepłacać. 45 zł i niech następne 3 lata trzyma.
Bo tak jak wcześniej wspomniałem, oryginały to tam od 100 zł w górę. A tu za 45 zł mam NTY i też działa. I oby wytrzymał te 3 lata. Dobra, nie nawijam, przestawiam samochód i za chwilę się widzimy. No i dobrałem się do tyłu. Zobaczcie. Cały ten rozpiździel tylko po to, żeby wyciągnąć sobie tutaj te dwa kabelki i podczepić do góry, żeby podłączyć lampkę podświetlenia bagażnika. Musiałem wyciągać foteliki, sklapować siedzenie, zdjąć ten tutaj plastik. Tak do końca go też się nie da zdjąć, bo tutaj pas przez niego jest przepleciony. Tutaj ten plastik też pościągać. W pierwszej kolejności najpierw ten plastik tam ściągamy, potem wyciągamy ten plastik. Żeby go wyciągnąć, trzeba jeszcze tutaj dwa takie wkręciki podkręcać. Jakaś spinka po drodze tutaj też była. Jak ten plastik ściągniemy, tu on trzyma się jeszcze z tym plastikiem. Oczywiście tutaj też się wysunęło w międzyczasie. Jak ten plastik już tam ściągniemy, to możemy zabrać się za to, ale zanim za to się zabierzemy, to musimy jeszcze ściągnąć tutaj tą osłonę, co jest tutaj. Jak na złość widzicie, tu są tutaj takie spinki metalowe i tu mi jedna spinka wpadła do środka. Za chwilę będę musiał z magnesem szukać, a jak nie, to będę musiał taką spinkę metalową gdzieś w moich gratach znaleźć. Także, żeby dostać się do tego kabelka, taki rozpiździel w bagażniku. No nic. Dostaliśmy się do tego kabelka, za chwilę go sobie tam podwieszę, a tu jest cały ten nasz sterowniczek od czujników parkowania. U mnie mam takie tutaj oto oznaczenia. I teraz tak. Ta pierwsza wtyczka to jest tutaj wtyczka od tych zasilań, tak? Zasilania i te wszystkie uwarunkowania, kiedy to się ma włączyć, wyłączyć i tak dalej, tak? Niebieski. Zaraz zobaczymy, jak tu ono to moje rozpisce tutaj sobie opisane. Tak, niebieski tutaj w tym taki grubszy, ten tutaj to jest plus zasilanie, a to jest masa. Ten czarny z tym niebieskim tutaj. To jest masa, tak? To jest wiązka, która idzie do czujników przód, a to jest wiązka, która idzie do czujników tył, tak? I teraz mamy tutaj 6 kabelków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kabelków. Z tym, że Niebieski z białym i zielony z białym idzie do każdego czujnika, to jest zasilanie tego czujnika, a to są po prostu tutaj już z poszczególnych czujników te cztery kabelki sygnały, które wracają tutaj do tego sterowniczka całego. To są tutaj sygnały. I tak samo jest też tutaj w tej wiązce tutaj z tych czujników przód, tak? Tylko teraz sobie tutaj spojrzę w te moje rozpiski, które tutaj są od przodu. O, od przodu to jest fioletowy z szarym, o, fioletowy z szarym i żółty z pomarańczowym. Żółty z pomarańczowym, gdzie jest, o, fioletowy z szarym i żółty z pomarańczowym, to są zasilania tych przednich czujników, a to po prostu te pozostałe kabelki to są już od czujników. Chociaż nie, tu mamy jeszcze jakieś więcej kabelków. Co to jest? A, bo tu idzie jeszcze do tych brzęczków, co tu gdzieś są porozmieszczone w samochodzie i tak dalej. Ok, w każdym razie cztery tutaj z nich to są kabelki, które idą do czujników. Tutaj pewnie gdzieś tutaj wrzucę jakieś tam zdjęcia, rozpiski. Pokażę tam właśnie opisy tych wszystkich kabli tutaj, co się dowiedziałem, tak? I co wam w tej chwili tutaj przekazałem. To wrzucę tutaj jakieś, nie wiem, no po prostu wam tu wrzucę zdjęcie z tym, że to będzie rozpisane ładnie. No i co? Tak to u mnie tutaj wygląda. Tutaj jeszcze jakiś sterowniczek, nie mam, powiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. I ta kostka, do czego ona jest, też nie mam zielonego pojęcia. Tak po prostu sobie tutaj wisiało. No okej. Mamy ten sterowniczek ogarnięte. Także teraz podwieszam sobie tutaj ten kabelek i składam z powrotem ten cały bałagan. Jak ten bałagan będę miał ogarnięte, to wam jeszcze pokażę tutaj, o, tak jak mam sobie tutaj rozpisane tą wtyczkę, te wszystkie kabelki, bo to już ta wtyczka, która jest pod samochodem, idzie z tej wtyczki bezpośrednio kabelki już do konkretnych czujników, tak? To wam wszystko tutaj pokażę, nie wiem, zrobię jakieś zdjęcie, zrobię opis tych wtyczek, tak samo postaram się zrobić opis tutaj tych wtyczek tutaj z tyłu, tak? W każdym bądź razie, jak mierzymy sobie przykładowo, sprawdzamy, czy dany czujnik jest dobry, to tak zobaczcie, tu mamy te piny 1, 2 i 3 w czujniku. I teraz między trójką a dwójką sprawdzamy sobie opór, tak? W dobrym czujniku jest mniej więcej 38 kOhmów, A zepsuty czujnik, zobaczcie, miał 10 kiloomów. I to właśnie ten przedni czujnik. Te wszystkie z tyłu miały 10 kiloomów. A ten przedni, te wszystkie z tyłu miały 38, a ten jeden przedni, ten zamiennik miał 10 kiloomów. Także tak to wygląda. Tak według mnie najprostszy sposób, żeby sprawdzić te czujniki. Między 2 a pin 2 a 3 na czujniku sprawdzamy opór. Innej, bardziej sensownej metody nie znam. Ok. Dobra, co by tutaj jeszcze? Tutaj, jak widzicie, mamy rozpiski. Tutaj kabel niebieski i pin pierwszy niebieski z białym, pin trzeci zielony z białym i wtedy drugi, w zależności, który to jest tam w tył, czy wewnętrzny, czy zewnętrzny, ma inne tutaj kolory. Tak? I to tu wam za chwilę gdzieś wrzucę na jakimś zdjęciu, tak bardziej uporządkowane. Tu jest wszystkie kabelki, które idą do tej głównej wtyczki, rozpisane co, gdzie i jak. Są tam też takie grubsze kable, 7, 8, 9 i 10 pozycja. To są te czujniki ciśnienia w oponach, bynajmniej u mnie są w samochodzie. Te czujniki, które mierzą ciśnienie w oponach, także to idzie do tych tak jakby antenek. No i to jest ten cały tył. Tak. A i tutaj samo mam rozpisane sobie jeszcze przód. Tak, przód to jest fioletowy z szarym i żółty z pomarańczowym na tych pinach 1 i 3. A dwójki to w zależności w którym miejscu. Tu chyba przodu lewego nie mam jaki to kolor, tak? Bo tam jest tyle gratów, zbiorniczek, spryskiwaczy, tego wszystkiego, że nie szło do tego dojść. Bym musiał ściągać lampy. No jak na razie lampy ściągać nie chcę. Jak kiedyś tam do tego dojdę, to najwyżej tutaj uzupełnię. Dobra. Składam to wszystko, nie gadam już tyle i widzimy się za chwilę. A tutaj mamy dwa czujniki. Czujnik parkowania przód. Od prawej strony pin pierwszy, pin środkowy to dwójka i po lewej stronie pin trzeci. Tutaj mamy czujnik parkowania tył. Mam tą wtyczkę taką kątową. Tutaj oznaczenie tych czujników oryginalne. No i piny tak samo jak tam. Z prawej strony mamy jedynkę, na środku dwójeczka i po lewej trójka. Także tak prezentują się czujniki. Tył i przód.
Tapicerki, półki i wszystkie inne graty, jak widzicie, mamy już na swoim miejscu. Wszystko zostało zmontowane, także teraz wystarczy tylko posprzątać. Bo któż inny ma to sprzątać, jak nie tata? No tak, tak to już jest. Dobra. A tu oto mamy tą wtyczkę, o której wcześniej wspominałem. To jest ta część, która idzie tam do góry, do kabiny. A tu jest ta wtyczka, która idzie tutaj dalej, do tej wiązki, do tych konkretnych czujników, tak? I tą tutaj wtyczkę Wam tu za chwilę sfotografuję i opiszę. Ta wtyczka jest zamontowana tutaj w tym miejscu na tym plastiku. Swoją drogą, zobaczcie, to wszystko jeszcze całkiem świeżo wygląda. Zawieszenie, wszystko ładnie wygląda. Łącznik stabilizatora to jest ten, który spawałem, się trzyma, nic nie stuka, nic nie puka. Zawieszenie całkiem fajnie wygląda. Mimo że już nieraz w deszczu było jeżdżone. Całkiem, całkiem. Podoba mi się. Taki remont to ja rozumiem. Oby taki efekt trzymał się tutaj jak najdłużej. No ale nic, wracamy do tematu. Także pokażę Wam tą wtyczkę opisaną tutaj gdzieś na jakimś zdjęciu. No i według mnie temat czujników mam już ogarnięty, tak? Czujniki działają, można jeździć, można parkować. A Wy dzięki temu macie teraz swego rodzaju podkładkę, ściągę, dzięki której nie będziecie musieli spędzać tyle czasu przy Mondziaku, co ja. Także w zamian za to subskrybujcie, oglądajcie i do następnego. Nara!